Nie uwierzycie, ale zawaliłem cały projekt. I o ile na pierwszy rzut oka wszystko wygląda spoko, fajnie, pięknie, o tyle teraz Dagmara i Michał po prostu zamkną uszy <laughs> albo pominą tego shorta. Wydarzyło mi się tu parę mankamentów. Zrobiłem sobie taką przymiarkę na sucho, żeby sprawdzić, czy wszystko mi ładnie pasuje. No i nie uwierzycie, walnąłem się o jakieś 22 cm, ponieważ te linie tutaj, tak samo jak ta linia tam, powinny iść przez środek, tylko dlatego, że taki miałem zarys, żeby po prostu te linie mi się zbiegały przez, no, w taki sposób, jak wam teraz pokazuję tutaj palcem. No i nie za bardzo wiem, co z tym fantem zrobić. Mało tego, okazało się, że wszystkie oznaczenia i napisy, które pisałem na lewej stronie, na jasnym skaju powyłaziły po prostu na zewnątrz, co dodatkowo sprawia, że wygląda to mało estetycznie i jak popatrzycie się, po prostu jest dupa zbita. Ja coś z tym będę musiał zrobić. Ale to nie jest tak, że ja nie wiem, jak z tego wyjść, jak to naprawić, już mniej więcej jakiś zarys, pomysł w głowie mam, a wy, jeżeli jesteście ciekawi, jak finalnie skończy się projekt foteli do Audi A4 B5, zostawcie obserwację, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnych aktualizacjach. Trzymajcie się ciepło, cześć!